Dobra. Dzisiaj wbijemy do polskiego sklepu. Zrobię szybkie zakupy. W Calgary mamy, z tego co ja wiem, to jest pięć, nie? POLCAN ma dwa, Cracovia, e, Old Fashion i Jan. Idziemy, zakupimy ten chleb.
That's fifty-one. And then you bought three suits.
Co mi ten palec tutaj się wbije? Dobra, kurwa, koszyk wezmę. Parę rzeczy trzeba będzie zabrać dzisiaj stąd. Tu generalnie tylko kupuję chleb, pierogi. Wędlinę mm, w Old Fashion chodzi. Ciemne pieczywko jest. Macie ciemne pieczywo. Mm, co ona tu chciała? Pierogi. Pierogów nadźgane jest, jak widzicie. Do wyboru, do koloru. Kluski, cheese potato, świnka z jagodami, ze serem, truskawki, z kapustą. No jest tego sporo. Sklep jest dość prężny, nie? Dobra. Fajnie. Co to dzisiaj na obiad będzie chodzić? Dzisiaj na obiad meatballs, krokiety. Dobra. Robimy zakupy. To na razie.